Tak jak mi w swoim nagraniu mówiłeś, że masz problem z płetwami, jeżeli chodzi o pompki. Doskonale to rozumiem, bo bardzo duża część osób, z którymi mi przyszło pracować, oraz sam na pewnym swoim etapie miałem dosyć spore problemy właśnie z nadgarstkami, dlatego że bardzo rzadko używamy tej pozycji. Dlatego jesteśmy bardzo słabi w tej pozycji i po prostu większość osób nawet nie wie, że jesteśmy w stanie wykonywać pompki w tej pozycji, czyli na przykład w ten sposób. A co dopiero myśleć o tym, żeby w ogóle trzymać w tej pozycji dłoni. Więc jeżeli tu Ci sprawia dyskomfort, to mam dla Ciebie wskazówkę i ćwiczenie, które jest prymitywnie proste, tak proste, że można je kompletnie zignorować, ale bardzo skuteczne. To jest tak zwana izometryka. Izometryka polega na tym, że tworzymy swego rodzaju opór, używając drugiej części, używając naszego własnego ciała. Czyli na przykładzie ręki to będzie w ten sposób, że kładziesz sobie dłoń tutaj w ten sposób i następnie starasz się otworzyć, wyciągnąć tą dłoń w tamtą stronę, delikatnie stawiając opór w postaci tej dłoni. Nie stawiamy oporu na 100% tak, żebyś nie mógł ruszyć, tylko właśnie delikatnie, delikatnie, delikatnie. Sam sobie tutaj regulujesz. To jest piękne w tej technice, że sam sobie możesz regulować, ile oporu chcesz dać. Czy 70%. Praktycznie możliwości jest tu nieskończenie wiele. Jest to niezwykle prosty patent i bardzo ignorowany, ale bardzo skuteczny. W ten sposób. Czyli właśnie delikatnie, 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 delikatnie i otwierasz. I będziesz wzmacniał właśnie tutaj przedramię, górną część przedramienia tutaj oraz właśnie ścięgna, więzadła i nadgarstki w tej okolicy, dzięki czemu później bardziej łatwiej będzie Ci przejść czy to do pompek na kolanach, czy to do kołyski. Również możesz je tutaj troszeczkę rozciągać, o w ten sposób na swoim ciele. I to jest właśnie w tych ćwiczeniach to jest najpiękniejsze, że możesz je wykonywać dosłownie wszędzie, w gabinecie, czekając na pacjenta, czy gdziekolwiek indziej, gdzie tylko chcesz. W samochodzie możesz prowadzić jedną ręką, a drugą możesz sobie delikatnie tutaj rozciągać te nadgarstki. I następnie, żeby zniwelować, bo wiadomo, że jak coś robimy w jedną stronę, to warto również coś robić w drugą stronę. Tak działa ciało, że trzeba balansować. Z jednej strony ciało się napina, z drugiej strony się relaksuje. To jest moneta, która posiada dwie strony. Zawsze istnieje napięcie i relaks. Więc zawsze, jeżeli napinamy w tą stronę, to warto rozciągnąć i również napiąć w tą stronę. Czyli na przykład tutaj, o kolano.
W pozycji seizy możesz na przykład sobie siedzieć i spokojnie na przykład pracujesz również nad stopami i tutaj nad nadgarstkami. Innym również fajnym elementem jest chodzenie po ścianie. Czyli tutaj na przykład nie mam ściany, ale mogę Ci zademonstrować w ten sposób, że możesz po prostu sobie chodzić po niej. O, tutaj może Ci pokażę, będzie lepiej widać. Delikatnie, delikatnie, delikatnie w różnych pozycjach. Tak, tak i właśnie tak. Sam sobie tutaj stawiasz opór. Tutaj to jest najlepsze w tych ćwiczeniach, że sam jesteś sobie sędzią i sam wiesz, ile oporu możesz sobie tutaj ułożyć. I stopniowo również możesz to robić w kołysce. Jak będziesz się w miarę wzmacniał, to również delikatnie, delikatnie. Nie trzeba od razu utrzymywać tutaj tej pozycji, bo wiadomo, że na samym początku jest to trudne. Ja to rozumiem, bo właśnie tak jak zaobserwowałem, większość ludzi nie ma pojęcia, że jesteśmy w stanie coś takiego robić z nadgarstkami w ogóle. A jesteśmy. Tylko trzeba tutaj być bardzo delikatnym i pozwolić ciału się zaadaptować. Czyli delikatnie, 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 delikatnie. Tego typu wskazówki, jeśli chodzi o jutrzejszy dzień. Tak właśnie 3, 4, 5 serii właśnie czegoś takiego po 5-10 powtórzeń regulujesz sobie tutaj właśnie opór i będziesz się wzmacniał wraz z praktyką, będą te ręce coraz to silniejsze. Izometryka, czyli właśnie tego rodzaju zatrzymania, tak jak na przykład krzesełko czy coś, to jest jeden z patentów z fizykoterapii. Bardzo często właśnie w fizykoterapii stosuje się izometrykę przy leczeniu urazów, ponieważ izometryka powoduje, że do danej części ciała szybciej przepływa krew. Pojawia się więcej energii. Napięcie energetyzuje, tak jak na przykład przy okazji fali napięcia to również jest izometryka i ona energetyzuje układ nerwowy, pobudza go bardziej i po prostu można powiedzieć, że w uszkodzonych kończynach czy w uszkodzonych elementach ciała ona dodaje jak gdyby życie, wprowadza tam życie, że coś zaczyna się dziać w tym i zaczyna się proces regeneracji. Dlatego izometryka jest świetnym narzędziem stosowanym w fizykoterapii. Stosowali ją dawni siłacze i jest po prostu świetna i dzięki temu możemy właśnie tutaj samemu sobie regulować opór. Oczywiście wskazówka jest taka, że możemy to stosować dosłownie na każdą partię swojego ciała, na przykład na szyję również. Ja na przykład jak leczyłem kontuzję swojej szyi, to właśnie na samym początku stosowałem izometrykę, czyli tylko tego rodzaju rzeczy, że starałem się przenieść ją do przodu, na boki, do tyłu. To jest świetny sposób trenowania i bardzo skuteczny. Także tak właśnie jutro możesz się pobawić tymi płetwami w ciągu dnia, dłońmi. Płetwy wraz z izometryką.